Marzenia bez planu to tylko życzenia. A plan? Plan to most między tym, gdzie jesteś, a tym, gdzie chcesz być. Dlaczego planowanie jest fundamentem sukcesu? Bo nadaje kierunek. Przestajesz błądzić, wiesz, dokąd idziesz i nagle decyzje stają się prostsze, bo porządkuje chaos. Zamiast robić wszystko naraz, skupiasz się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Czas, energia, pieniądze zaczynają pracować dla ciebie, nie przeciwko tobie, bo daje motywację. Kiedy widzisz kolejne kroki, twój mózg czuje postęp, a postęp napędza działanie, bo zmniejsza stres. Nie boisz się niespodzianek, bo jesteś przygotowany. Masz plan A i plan B. I najważniejsze, planowanie zamienia marzenia w konkret, w cele, w działania, w wyniki. Ludzie sukcesu nie wygrywają dlatego, że mają więcej szczęścia. Wygrywają, bo wiedzą, co robią jutro, za tydzień i za rok. Nie pytaj już, czy się uda. Zapytaj, jaki jest mój następny krok? Zaplanuj i zacznij działać. Bo marzenia realizują ci, którzy mają plan. Subskrybuj, polub i udostępnij. Wesołych świąt!